Cześć, witaj usługodawco i przedsiębiorco we Francji. Chciałabym poruszyć z Tobą dzisiaj jakże istotny temat dotyczący wdrożenia nowych technologii w Twojej działalności. Jestem ciekawa, czy zadałeś, zadałaś sobie pytanie, czy sztuczna inteligencja mogłaby wesprzeć Twoją działalność w nowym roku. Nie wiem, czy wiesz, ale około dwadzieścia osiem procent polskich firm w Polsce wdrożyło już systemy sztucznej inteligencji w swoim biznesie, a około czterdzieści procent przygotowuje się do wdrożenia tego systemu. Sztuczna inteligencja wykorzystywana jest głównie do optymalizacji sprzedaży oraz do obsługi klienta, a także do różnych innych zaawansowanych technologii przemysłowych. Już trzeciego marca na naszym spotkaniu w Wersalu chcielibyśmy przybliżyć Ci możliwości wykorzystania nowej technologii w Twojej działalności, jak również odpowiedzieć sobie wspólnie na pytanie, czy sztuczna inteligencja to przyszłość, czy też zagrożenie dla Twojego biznesu. Zapraszam Cię serdecznie na nasze spotkanie wraz ze Stowarzyszeniem Pepiniera trzeciego marca w Wersal o godzinie dziesiątej.